Malanowski wraz z klientką przyjeżdżają do szpitala, w którym pod strażą policyjną przebywa jej partner.
Powiedziałem, nie ma mowy.
Dobrze, ale ja muszę go zobaczyć, chociaż na chwilę.
Mnie nie interesuje, co pani musi, a czego nie musi. W tej chwili z Żółkiewiczem nikt nie ma prawa się spotkać. Chyba, że jego adwokat. Jutro przewozimy go do szpitala przy areszcie. Jego życiu już nie zagraża niebezpieczeństwo.
Uprzedzałem pani Ilono, że to właśnie tak może wyglądać. No panowie mają swoje przepisy, musimy je respektować. Skończą to przesłuchanie, komisarz wyjdzie, wtedy z nim porozmawiam i wtedy może mi się uda wynegocjować jakąś chwilę na to widzenie pani. No.
Wychodź! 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 Nie ruszaj się, bo go strzelę!
Adam! Adam, Boże, co się dzieje?
Żółkiewicz, rzuć broń!
To ty rzuć broń, bo go zastrzelę!
Adam Chryste!
Niechże pan opuści tę broń, no. Przecież cały szpital jest obstawiony przez policję. Jak pan chce stąd wyjść?
Adam, dlaczego ty to robisz? Ja wszystko wiem, ja wiem o Krzyśku, wiem, że go zabiłeś. Powiedz mi dlaczego?
Ilona, proszę cię, idź stąd!
Nie, Adam, nie pójdę, ja chcę wiedzieć, ja chcę wiedzieć od ciebie.
Ja to dla ciebie zrobiłem, rozumiesz?
Co? Dla mnie? Dla mnie zabiłeś mężczyznę, którego kochałam?
Chciałem, żebyś była moja. Ale ty byłaś zapatrzona na niego jak w obrazek. Nie mogłem na to patrzeć. Musiałem coś z tym zrobić. Ilona, ja cię kocham.
Lekarza! Słuchajcie, zawołajcie tu jakiegoś lekarza!
Adam!
Nie, niech pani patrzy. Proszę, proszę.
Adam!